Rozwiązanie tego zadania podzielę na cztery odcinki. Pierwszy odcinek jest ogólnodostępny, natomiast trzy następne przykłady będą rozwiązaniami dla osób wspierających kanał. Zaczynamy. Żeby sprawdzić, czy prosta o takim równaniu i okrąg o takim równaniu mają punkty wspólne, musimy stworzyć z tych dwóch równań układ równań. To znaczy, proponuję, żebyśmy do drugiego równania w miejsce y wstawili to wyrażenie. I zobaczmy, co otrzymamy. X kwadrat dodać jedna trzecia x odjąć jeden do kwadratu, to się równa dziewięć. X kwadrat dodać, tutaj mamy wzór skróconego mnożenia, ze wzoru otrzymamy jedną dziewiątą x kwadrat, dodać dwa razy jedna trzecia x razy, razy jeden, czyli mamy już dwie trzecie x, dodać jeden, to się równa dziewięć. Co otrzymamy? dziesięć dziewiątych x kwadrat odjąć dwie trzecie x, dziewiątkę przenoszę na lewą stronę i otrzymuję minus osiem. To się równa zero. Otrzymaliśmy tutaj równanie kwadratowe, żeby łatwiej nam się je rozwiązywało. Pomnóżmy obustronnie równanie przez dziewięć. Wtedy tutaj otrzymasz dziesięć x kwadrat. Tutaj mm, trójka z dziewiątką skróci się do trójki, więc mamy trzy razy dwa to jest sześć. I osiem razy dziewięć to siedemdziesiąt dwa. To się równa zero. Następnie podzielę jeszcze to równanie obustronnie przez dwa. To też uprości całe wyrażenie, bo zmniejszymy współczynniki w ten sposób. No i teraz będziemy liczyli deltę. B kwadrat odjąć cztery razy a i razy c. To się równa, no policzmy, ile to będzie. cztery razy pięć to jest dwadzieścia, razy trzydzieści sześć, siedemset dwadzieścia dziewięć. Pierwiastek kwadratowy z delty istnieje? Zobaczmy. Pierwiastek siedem dwa dziewięć, dwadzieścia siedem. Wyznaczamy x jeden oraz x dwa. Tutaj już nie umawiam, nie omawiam, jak wyznaczać pierwiastki z równania kwadratowego, bo no to jest ten etap, gdzie już to powinniśmy znać.
I drugie rozwiązanie to będzie trzy dodać dwadzieścia siedem, trzydzieści, podzielić przez dziesięć to trzy. Dobra. I teraz, jeżeli mamy już wyznaczone x jeden oraz x dwa, to wróćmy do pierwszego równania i policzmy, ile wynosi y. Y to się równa jedna trzecia razy dwa przecinek cztery. Jak dwa przecinek cztery podzielisz przez trzy, to otrzymasz zero przecinek osiem z minusem i odjąć jeden to jest minus jeden przecinek osiem. No już mamy takie rozwiązanie lub takie będzie rozwiązanie. Jeśli wstawię w miejsce x trójkę, to trzy z trzy nam się skróci, zostanie jeden, odjąć jeden to się równa zero. Więc skoro otrzymaliśmy tutaj współrzędne dwóch punktów, to oznacza, że no skoro to jest rozwiązanie układu równań, to oznacza tyle, że do tego okręgu rzeczywiście należą punkty, należą konkretnie dwa punkty, co oznacza, że prosta, która przechodzi przez te punkty, jest sieczną okręgu. Tak, bo przecina okrąg w dwóch punktach. Prosta. To jest sieczna. Tu mamy punkt A o współrzędnych takich, tutaj mamy załóżmy punkt B o współrzędnych takich. Tak, czyli prosta K jest w tym momencie sieczną okręgu.